Mamy wielką, wielką nadzieję i musimy wszystko zrobić, żeby dopiero w tej piątej kolejce zdobyć punkty, bo na razie mamy tylko jeden wyjazdowy w ostatnim naszym spotkaniu, a teraz ważny mecz, bardzo ważny przed nami i będziemy wszystko musieli zrobić, żeby go rozstrzygnąć na swoją korzyść. Na pewno łatwo nie będzie, bo drużyna Podbeskidzia do łatwych nie należy, no ale taka jest liga i musimy sobie z tym poradzić. W jakim składzie wyjdziemy, to jeszcze jesteśmy przed rozruchem. Kilka rzeczy się wyjaśni, bo kilku chłopaków narzekało czy borykało się z problemami większymi bądź mniejszymi. Jak się pojawią na treningu i jak wyjdą, to będziemy wiedzieć, kto będzie w osiemnastce i jak ten mecz zaczniemy, a kończyć będziemy w zależności od sytuacji, jaka będzie i potrzeb, jakie będą podczas meczu. Dziękuję.
Prosimy o pytania.
Mówi pan, panie trenerze, że ważny mecz i trzeba go wygrać. Czyli jak zagrać, żeby pokonać Podbeskidzie?
Różne są sposoby. Możemy zagrać podobnie jak ostatnio z nimi tu graliśmy, tylko nie chodzi o mecz sparingowy, tylko o mecz ligowy, gdzie ruszyliśmy, pokazaliśmy, że to jest nasz teren i zdobyliśmy dwie bramki i utrzymaliśmy to zwycięstwo do końca. A czy tak będzie scenariusz wyglądał, tak byśmy sobie tego życzyli, ale nie ma co wybrzydzać. Najważniejsze, żebyśmy jedną bramkę więcej od nich strzelili, a najprościej wystarczy nawet jedna bramka, jak zagramy na zero z tyłu. I wiele jest czynników, wiele zależności, które mogą być albo nie być w jutrzejszym spotkaniu, dlatego musimy być przygotowani na różne warianty, a jesteśmy zahartowani, bo wiemy doskonale, że w tym sezonie dużo rzeczy nas spotykało i absencje zawodników, i choroby przed samym meczem, jak to obok mnie jednego zawodnika. I musieliśmy wyjść i musieliśmy dawać sobie radę i to też jest nasza siła, bo już jesteśmy mądrzejsi o te przeszkody, które napotykaliśmy.
Mam nadzieję, że na pewno będę walczył i będę się starał pomóc jak najwięcej drużynie. Cieszy mnie to, że jest takie zaufanie do mojej osoby, choć wiadomo, że nie wiem, czy wszystko od razu zmienię i w ogóle, tak jak pan mówi, że wszystko będzie zależy ode mnie, ale na pewno chciałbym dołożyć jakąś cegiełkę do tego, żeby wrócić do tej starej naszej Korony, która była w zeszłym sezonie. I mam nadzieję, że zaczniemy znowu jeździć na tyłkach tak, jak było to dotychczas i miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
A jak Maciek tak z boku obserwowałeś kolegów, to czego brakowało, że nie było tego jeżdżenia na tyłkach?
Nie będę tego poruszał. To, co mieliśmy wyjaśnione, to zostaje między nami w szatni i takie rzeczy się nie porusza na forum i myślę, że od tego meczu będzie to trochę inaczej wyglądało.
No na pewno, na pewno. No, staram się z siebie dawać jak najlepiej, żeby pomóc drużynie. No, mam nadzieję, że ten mecz w Chorzowie to dopiero początek, to pierwszy punkt nasz zdobyty i pierwsza bramka. I teraz dopiero worek się rozwiąże i będziemy się starali, zrobimy wszystko, żeby z Podbeskidziem zdobyć 3 punkty. Tym bardziej, że gramy u siebie w domu i przed swoją publicznością.
Jest w tobie wiele chęci grania. Czasami czujesz ciężar tego, że to jest ekstraklasa i nie chcesz brać odpowiedzialności na siebie, czy jak to jest? Już tak okrzepłeś.
To znaczy, no staram się, tak jak powiedziałem, staram się od siebie dawać jak najwięcej. No wiadomo, że przejście z pierwszej ligi do ekstraklasy to już jest coś innego, no ale przy pomocy kolegów myślę, że będzie, że tak powiem, na mnie ten ciężar będzie troszeczkę mniejszy, ale ja i tak mimo tego, że ode mnie dużo się wymaga, to ja będę starał się dawać jak najlepiej wszystkim.
Byłeś tak zły trochę na los przed Chorzowem, że to tak akurat ci wyłączyło. Tam miał być to twoje wejście, miała być kołyska i nagle okazuje się, że przegrywa się z chorobą.
Zły to byłem ogólnie, że musiałem być operowany, bo to jest podstawa. No wiadomo, też mam duży apetyt na grę i już myślałem, że wyjdę w Chorzowie, a akurat no, los tak chciał, <laughs> że mi choroba rozłożyła i niestety nie miałem na to wpływu. No ale mam nadzieję, że teraz mi się już nic nie stanie i wszystko będzie w porządku.
Czyli góral z Nowego Sącza na górali z Bielska-Białej, tak?
Dokładnie.
I że może będzie to już w najbliższym meczu. Oznacza to, że zacznie pan od wystawienia składu z Marcinem?
To jest